Dzień dobry, Szanowni Państwo, widzowie Polskiej Telewizji Narodowej, sympatycy Narodowego Frontu Polskiego, Ruchu Narodowego w ogóle, Narodowy Front Polski. Dziś przeddzień Dnia Wojska Polskiego, piętnastego sierpnia, Dzień Wojska Polskiego, jednocześnie Dzień Zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, to jest rocznica kolejna Cudu nad Wisłą, tak zwanego, i ustanowione święto również Matki Bożej Królowej Polski. A więc w przeddzień tego święta dziś znajdujemy się, Szanowni Państwo, przed Katedrą Praską w Warszawie, na Pradze. Za nami znajduje się pomnik bohatera tamtych dni Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, księdza Ignacego Jana Skorupki, który poległ na polach Radzyminu walcząc, Radzyminu. Szanowni Państwo, z nami są dziś pan Wojciech Bardoński z Ciechanowa, Narodowy Front Polski, pan Waldemar Markowski z Warszawy, Narodowy Front Polski, Piotr, pan Piotr Lubański z Ciechanowa, Narodowy Front Polski i nasz kolega Krzysztof Stachurski, Obóz Wszechpolski z Warszawy. Ja, Roland Dubowski, Warszawa i również Podlasie też. Proszę Państwa, Dzień Wojska Polskiego. Dzień ten ustanowiony został już po osiemdziesiątym dziewiątym roku przez Sejm Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, trzydziestego lipca Sejm Polski ustawą, ustawą ten dzień powołał. Także od trzynastego sierpnia ta ustawa zaczęła obowiązywać. Już piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku obchodziliśmy Dzień Wojska Polskiego. A wiąże się oczywiście on z pamiętną Bitwą Warszawską w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, z wojskami bolszewickimi. Proszę Państwa, wtedy, tamte dni ciągle są przedmiotem dyskusji dzisiaj i polityków, i publicystów, i historyków. I należy o tym dyskutować, ponieważ następuje zawłaszczenie, manipulacja, a tylko wiedza o prawdziwej historii może nas ustrzec przed następnymi błędami i konfliktami i tragedią ojczyzny. Z mojej strony, Szanowni Państwo, należy zwrócić uwagę, że wtedy głównym bohaterem tej wygranej przez Polskę bitwy, w sumie obrony Warszawy przed nawałą bolszewicką, był generał Tadeusz Jordan Rozwadowski.
Szanowni Państwo, ale to była konsekwencja wyprawy kijowskiej samozwańczego marszałka Józefa Piłsudskiego. No i niestety to on rozpoczął te działania w stosunku do tamtego Związku Radzieckiego. I przed, przed tymi działaniami, przed tą wyprawą granicę z naszym wschodnim sąsiadem mieliśmy korzystniejszą niż niestety później po krwawej obronie Warszawy i po tylu tysiącach ofiar wśród żołnierzy, cywilów zniszczonego kraju i również po stronie też ofiar słowiańskich po stronie Związku Radzieckiego, czyli Rosji bolszewickiej. To jedna rzecz. Inna, Józef Piłsudski, jak coraz więcej faktów, dokumenty stwierdzają, no działał na rzecz niestety państw centralnych wtedy, pierwsza wojna światowa jeszcze przed ten czas, i Niemiec, Austrii, i w jego planach ciągle były działania zaczepne w stosunku do naszego sąsiada wschodniego, niezależnie czy to nam było na rękę, czy też nie. Podobnie wymarsz pierwszej kadrowej, ale społeczeństwo wtedy i sam Sienkiewicz, nasz pisarz, noblista, na tyle dojrzało, że nie dało się wreszcie podpuścić do nieodpowiedzialnego zrywu, do przelania krwi, takiego, który w tamtej konfiguracji politycznej po prostu nam się nie opłacał. I jak się okazało, nie państwa centralne wygrały, tylko y, alianci i w pewien sposób też Rosja, później już zrewolucjonizowana, y, była wśród y, wygranych. Y, proszę Państwa. Y, Także tylko dzięki wtedy, no trzeba przypomnieć polityce narodowców na czele z Romanem Dmowskim, całego obozu narodowego, mogliśmy się ustrzec przed zgubną taką właśnie powstańczą polityką i działaniami nie na naszą korzyść. Dziś, szanowni Państwo, powtarza się, powtarza się sytuacja. Promowane są legendy czy osoby, które w tamtym czasie szkodziły, można powiedzieć, ojczyźnie, a przemilczane są cierpienia i ci bohaterowie, którzy później w czasach sanacji niestety byli prześladowani za to, że odważnie bronili ojczyzny i w jakiś sposób W jakiś sposób obnażyli manipulacje i słabość właśnie wtedy działań marszałka Józefa Piłsudskiego. Także, szanowni Państwo, również jeżeli chodzi o wspólne działania z Symionem Petlurą i z Ukraińcami, to się też nie powiodło. Wyprawa kijowska zmobilizowała Rosję w wojnie domowej i Rosjanie po prostu w obronie ojczyzny i wroga zagrozili naszej stolicy. Marszałek Piłsudski oddał władzę Witosowi nad wojskiem i nad państwem, czego później no, nie chciał ujawniać i prześladował tych, którzy byli tego świadkami, między innymi generała Zagórskiego, generała Rozwadowskiego, co doprowadziło też do ich śmierci. Dziś, szanowni Państwo, namawiam do wspierania Komitetu Budowy Pomnika generała Tadeusza Jordana Rozwadowskiego, które to działania prowadzi w Warszawie pan Antoni Gut. Proszę się zapisywać do komitetu, proszę wspierać, ażeby legendy zgubne nie niszczyły nasz, naszego, naszej ojczyzny, nie zatruwały nam umysłów i pozwalały właściwie oceniać sytuację. Nie po to, szanowni Państwo, wychodziły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wojska radzieckie, ażebyśmy już później witali z kwiatami obce wojska. Potrafiliśmy wtedy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku stawić czoła wrogowi przy dobrej organizacji i przy prowadzeniu wojska przez zdolnych polskich dowódców, bo takich mamy. I dzisiaj też nie jesteśmy małym krajem, średnim, o dużych osiągnięciach, o chwalebnej historii i warto stawiać na własną armię, nie poddawać się pod dyktat obcych wojsk, ponieważ nawet za tak zwanego P R L-u nie byliśmy używani w tylu miejscach w ogóle, jak dziś jesteśmy jako mięso armatnie nas, nasz tak zwany sojusznik używa, czy w Afganistanie, czy w Iraku, czy w Syrii i tak dalej. I wcale w nie naszym interesie. Proszę Państwa, dzisiaj jeszcze poprosiłem o głos tutaj kolegów, jak również będę chciał przedstawić nieobecnego mecenasa Mariana Barańskiego, założyciela, założyciela Komitetu Obrony Życia Rodziny i Narodu Polskiego w czasach P R L-u, jak również współzałożyciela Ligi Narodowo-Demokratycznej.
Chciałbym teraz poprosić o głos naszego sympatyka i członka Obozu Wszechpolskiego Krzysztofa Stachurskiego na temat dzisiejszej uroczystości. Ponieważ, szanowni państwo, wojsko jest potrzebne, słabość prowokuje do ataku, wojsko wychowuje i co nasz kolega na ten temat dzisiejszej uroczystości, aluzje do przeszłości i e, zadania na dziś.
Czołem Wielkiej Polsce. Kilka słów z strony Obozu Wszechpolskiego, może nie tyle na temat tego święta, ale o sprawach bardzo ważnych. W sierpniowe święto Obóz Wszechpolski przypomina grzechy narodowe. Grzech narodowy popełniasz, jeżeli cudzy obyczaj i cudzy język wprowadzasz do domu swojego. Zapierasz się imienia prawego Polaka i nie strzeżesz polskiego honoru zawsze i wszędzie.
Ja się nie zapieram.
Zabijasz w dzieciach ducha narodowego przez obce wychowanie.
Która kurwa
Okradasz z dorobku własne społeczeństwo, nie przestrzegając bezwzględnie hasła swój do swego.
ale kurde,
Kupujesz w obcych składach, leczysz się u obcych lekarzy, szukasz porady obcych adwokatów. Powierzasz pracę obcym przedsiębiorcom, rzemieślnikom, robotnikom, trzymasz obcą służbę, posługujesz się obcymi pośrednikami. Kupujesz na kredyt i robisz długi ze świadomością, że ich nie zapłacisz. Powiększasz dorobek swój niegodziwymi środkami, szukasz pomocy i zysków w obcych i wrogich zakładach, bankach i towarzystwach. To jest siedem głównych grzechów, których powinniśmy się wyzbyć. Czołem Wielkiej Polsce.
Dziękuję koledze Krzysztofowi Stachurskiemu z Obozu Wszechpolskiego. Proszę Państwa, już dziś, jutro, w tym właśnie czasie Dnia Wojska Polskiego, rocznicy Bitwy Warszawskiej, w różnych miejscach Warszawy, w Polsce będzie, będą, będzie uczczone, czczone to święto i wspominane chwała oręża polskiego w różnym okresie i dzisiaj. Także doceniamy naszych rodaków, Polaków, którzy przywdziewając mundur zobowiązują się do tego, że w niebezpieczeństwie będą bronić ojczyzny, a w, w czasie pokoju też dawać nam jak najlepszy przykład. Chciałbym teraz odczytać wystąpienie na, na tę okazję dzisiaj pana mecenasa Mariana Barańskiego.
Rocznica najazdu bolszewickiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Najazd bolszewicki nie był powtórzeniem walki z Rosją, bowiem Rosja, Rosję opanowało, opanowała Żydobolszewia. Na tym polegała istota rewolucji październikowej. Władzę w Rosji zdobyli bolszewicy żydowskiego pochodzenia, czyli Żydzi niewierzący. Zapowiadali, że Rosja spłynie krwią. Tak się też stało. Wymordowano kilkadziesiąt milionów Rosjan. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Rada Komisarzy Ludowych, najwyższy organ władzy w Rosji, składała się w większości, w dziewięćdziesięciu procentach, z Żydów komunistów. Postanowili oni rozszerzyć swoje władztwo poprzez podbój narodów europejskich, gdzie już przygotowywali grunt do najazdu e, siły komunistyczne. W Polsce akurat e, ideologia komunistyczna nie miała zbyt wielkich wpływów wtedy. W sytuacji tej Trocki, dowódca sił bolszewickich, liczył, że przejdzie przez Polskę na zachód do Niemiec i Francji. Polska mogła oprzeć się najazdowi dzięki wierze katolickiej większości narodu oraz wysokiej świadomości niebezpieczeństwa episkopatu. Jednak władzę nad wojskiem i w państwie sprawował Józef Piłsudski, który jeszcze niedawno był członkiem Partii Socjalistycznej zbliżonej programowo do komunistów. Nadto Piłsudski był dyletantem wojskowym, nie ukończył żadnej szkoły wojskowej, nie odznaczył się dotychczas jako dowódca. Nadto chciał on odgrodzić się od Rosji państwami sprzymierzonymi,
Co tu kurwa jakieś kurwa
które dotychczas nie istniały, takimi jak Ukraina. To też pierwszy zaatakował Rosję, zajmując Kijów. Było to łatwe zwycięstwo, ponieważ bolszewicy oddali to miasto bez walki. Wkrótce jednak zaatakowali armia polska, rozciągnięta w długi, płytki szereg, zaczęła się cofać. Ponosiła też klęski w odwrocie.
kurwa jebać.
Wkrótce bolszewicy znaleźli się pod Warszawą. Piłsudski stracił głowę tak dalece, że dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zrezygnował na piśmie ze stanowiska naczelnika państwa i naczelnego wodza i wręczył tę rezygnację premierowi Wincentemu Witosowi.
A jeszcze policji nie ma, to jest to jeszcze dobrze.
Jest przy tym znamienne, że zadeklarował, iż wreszcie oczekiwać będzie rozkazu rządu co do zużytkowania sił w tej czy innej pracy swoich sił.
Zaraz to wiesz, ja to pojechać.
Na szczęście w tej groźbie, groźnej dla Polski chwili, gdy bolszewicy byli już pod Radzyminem, armia polska była dowodzona przez generała Tadeusza Rozwadowskiego, który nie stracił ducha i ułożył plan rozbicia wroga. Plan ten polegał na stoczeniu walnej bitwy pod Warszawą i na północnym froncie w okolicach Nasielska.
Ja się stawiam do Warszawy całą.
Piłsudskiemu wyznaczyło, wyznaczono rolę dowódców, dowódcy oddziałów, które miały uderzyć w czasie bitwy w bok nieprzyjaciela z nad rzeki Wieprz.
Kurwa, kurwa ukraińska, bo
Generał Rozwadowski zażądał, By Piłsudski uderzył już czternastego sierpnia, ale ten zwlekał i prawdopodobnie czekał na wynik walki pod Warszawą. Uderzył dopiero szesnastego sierpnia. Wtedy, kiedy bolszewicy byli już rozbici w odwrocie. Rozbito ich w ciężkich walkach pod Radzyminem i w wielkiej bitwie pod Nasielskiem.
Ja się śpieję dzisiaj sam. Pierdolę. Ale dwa i pół tygodnia śpię na betonie.
Czy mógłby pan nie przeszkadzać?
A, przepraszam. Przeszkadzam?
Yy, tak. Yy, w wielkiej bitwie pod Nasielskiem, gdzie w szczególności odznaczyła się osiemnasta Dywizja Piechoty Poznańska. osiemnastego sierpnia Piłsudski, nie uczestnicząc w walkach, był już w Warszawie, gdzie mimo zrzeczenia się objął naczelne dowództwo.
Ja przeszkadzam w kościele. Nie przychodzę.
Witos bojaźliwie nie ujawnił aktu zrzeczenia się Piłsudskiemu, nie ujawnił tego przez cały okres międzywojenny.
Idę jaką. O, tam gdzie będę przeszkadzał.
A fakt stał się znany dopiero z jego pamiętników opublikowanych po drugiej wojnie światowej.
Weź się, kurwa, napij napoju.
Przepraszam. Na emigracji. Dodać należy, że w obliczu uporczywych modłów Najświętsza Maria Panna objawiła się wojskom sowieckim dwukrotnie, piętnastego sierpnia na Radzyminem, pod Radzyminem i pod Wólką Radzymińską. To tłumaczy popłoch według mecenasa Barańskiego, z jakim wycofały się wojska sowieckie. Polacy odnieśli wielkie historyczne zwycięstwo, wzięli do niewoli tysiące jeńców. Udział Piłsudskiego w tym boju był prawie żaden, dowodził tylko pościgiem. Natomiast najazd odparły wojska pod Radzyminem i na północy Polski pod wodzą generała Sikorskiego. Polacy odparli najazd cywilizacji żydowskiej, która opanowała Rosję. Dodajmy, odparli na stosunkowo krótki czas, bo do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Piłsudski dopuścił się buntu przeciw legalnej władzy w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Zdobycie władzy umożliwił mu marazm sił rządzących, w tym także sił narodowych. Odtąd już mógł występować w postaci półboga. Bo doszło do tego, że uchwalono ustawę o ochronie czci marszałka, która przewidywała więzienie za jakąkolwiek krytykę jego osoby. Marian Barański, piętnastego sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę Państwa, ja też jeszcze tak do, słowo do tego chciałem zaznaczyć, że jednak działania marszałka Józefa Piłsudskiego, marszałka samozwańczego, były w interesie niemieckim. No, ze słowiańszczyzną niewiele miały wspólnego i ostatecznie widzimy, po której stronie stanął po niewłaściwej, niezwycięskiej pierwszej wojnie światowej. Kult no, zgubny, jak widzimy, Dzisiaj też marszałka Piłsudskiego obserwujemy, także zachęcamy Państwa do wspierania Komitetu Budownika generała Tadeusza Jordana Rozwadowskiego, który no, w Warszawie nie ma żadnego pomnika, ewentualnie jakieś tablice, podobnie Roman Dmowski niewiele, no a marszałek doczekał się wielu. Także walka o prawdę naszą trwa. Panie Wojciechu, czy jakiś komentarz? Bardzo proszę, pan Wojciech Bardoński, Ciechanów.
Ja chciałbym dodać taką refleksję, że historia nauczycielką życia i historia ma to, to znaczenie, dlatego warto się historii uczyć, żeby być mądrzejszym, żeby, żeby, żeby jak, jak, chce, jak chcesz sobie radzić w przyszłości, musisz znać przeszłość, prawda? I, i ja, ja bym stąd z, z tych wydarzeń z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, z piętnastego sierpnia wyciągnął taki wniosek, że byliśmy w sytuacji, yy, można powiedzieć tak, która wyglądała beznadziejnie. I, i, i wiele razy Polacy byli w takich sytuacjach beznadziejnych, przynajmniej pozornie, ale właśnie wtedy wstępował w, w Polaków jakiś taki duch, jakaś taka mobilizacja i my sobie wtedy dawaliśmy radę, że kiedy my jesteśmy w trudnej sytuacji, to zazwyczaj wróg też jest wtedy wyczerpany i, i jeżeli się nie poddamy, będziemy działać konsekwentnie, to zazwyczaj nauka z historii płynie taka, że zwyciężamy, osiągamy jakieś sukcesy. I wielu ludzi teraz y, jakoś tam się odzywa do mnie, kontaktuje, że jest zrozpaczonych, że też czuje, że jest sytuacja beznadziejna. I ja bym chciał ludzi pocieszyć, że y, ta beznadzieja jest pozorna, bo, bo ja dam przykład, bo y, sympatycy PiSu cieszyli się, że nareszcie chrześcijanie doszli do władzy, że, że będzie, no, że przy, przy, przywrócimy cywilizację życia, to cywilizację łacińską. I co się dzieje? No, posłowie PiS, niby chrześcijanie, zapomnieli ręki do góry podnieść, mają większość i zakazać propagandy homoseksualnej, tej propagandy L G B T. No i, i to, co się dzieje teraz w mediach, to, co się działo na przykład w Płocku dziś, niedawno, to, co się działo w Białymstoku, to, co ta, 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 ta obrzydliwa propaganda L G B T, no to, to jest skutek tej, ja powiem, zdrady PiSu. To, to jest po prostu to jest zaniechanie, to tak jakby policjant patrzył się na, na przestępstwa, które się dzieją i powiedział, to nie ja, to przestępca jest zły, ale poprzez swoje zaniechanie sam pozwalał rosnąć złu w siłę. Czyli y, Wystarczyłoby rękę podnieść, podnieść rękę i jest, byłby zakaz tej propagandy homoseksualnej, L G B T i tak dalej. Także czuję, że miliony zwolenników PiSu są, czują się zdradzeni. Co więcej, pryskają nawet te mniejsze autorytety. No, weźmy przykład Kukiza w ostatnich dniach. No, ilu ludzi się do tej pory wierzyło Kukizowi, że będzie walczył z systemem, <laughs> okazało się, że wszedł w sam środek systemu, ośmieszył się. Ja powiem, nawet Konfederacja, która wiel-, wielkie nadzieje dawała no, tym Polakom patriotycznym, tym, tym środowiskom myślącym bardziej, no i co się dzieje? Kaja Godek odeszła. I no, twierdzi, że tam jest, no, żadnych wartości nie ma, tylko jakieś, jakieś tylko, nie wiem, interesy, pieniądze, układy. No nie wiem, ile w tym prawdy, ale, ale widać, że tam też, też no, wielu ludzi jest zawiedzionych. I teraz jaki z tego wniosek? Nie poddawać się. Są, jest jeszcze dużo organizacji, Narodowy Front Polski, Obóz Wielkiej Polski. To są organizacje obecnie największe, polskie patriotyczne, jeszcze nieskompromitowane. Także to nie znaczy, że jak, jak wielu ludzi zdradziło, że wszyscy są zdrajcami. Jest, jest jeszcze mnóstwo ludzi, na których można polegać. Jeszcze nadzieja nie zgasła, tylko po prostu tak jak, jak w tym, jak, jak w czasie te, tego cudu nad Wisłą, po prostu nie, podda, nie poddawajmy się, trzymajmy się i, i damy radę, damy radę. Także bądźmy optymistami, tylko bądźmy konsekwentni, nie, nie dajmy się oszukiwać po raz kolejny, trzymajmy się z tymi, którzy dotrzymują słowa. Dziękuję za głos.
Dziękuję bardzo. Jeszcze, Szanowni Państwo, chciałem dodać co do tego wydarzenia tysiąc dziewięćset dwudziesty rok i w ogóle pierwsza wojna światowa, że wtedy, no niestety, jakkolwiek no, nie życzymy nie, żadnemu narodowi jakiejś krwawej rewolucji, to jednak Rosja carska nie chciała do końca jakby uznać naszej państwowości. Dopiero Rosja bolszewicka to zrobiła. To są takie no, fakty niestety. Aczkolwiek no, krwawa, krwawa rewolucja, niszczenie kościoła, no, tradycji. I proszę Państwa, w tym dniu w takim razie pozdrawiamy serdecznie wszystkie służby mundurowe, które mają na celu służbę państwu w wyjątkowych okolicznościach, są zobowiązani do tego, a szczególnie żołnierzy polskich. Trudna jest dzisiaj sytuacja. Życzymy, żeby nasza armia była silna, niezwyciężona, żeby żołnierze byli doceniani i finansowo, i publicznie, publicznie miano o nich jak najlepsze zdanie.
Proszę Państwa, tak, to, to pan, proszę się przedstawić.
Nazywam się Karol Krówczyński. Chciałem tylko dopowiedzieć jedno zdanie do pana słów, że państwo kościelne w dziewiętnastym wieku też nie uznawało niepodległości Polski, podobnie jak wszystkie monarchiczne państwa europejskie. Dopiero po rewolucji to się zmieniło i w momencie, gdy powstały już po pierwszej wojnie światowej państwa środkowej Europy i Amerykanie uznali, to papież Benedykt piętnasty również uznał już jako fakt dokonany niepodległą Polskę.
Dziękuję za tą tak cenną uwagę. No niestety, proszę Państwa, tu jakoś polityka nie zawsze idzie w parze z, z takimi działaniami, no też niestety politycznymi y, hierarchii kościelnej, y, czyli można powiedzieć bardziej na pewno nadaje się w, w takim prywatnym życiu, y, bardziej się sprawdza i jest niezbędna, piękna y, idea religijna, moralność, dekalog, ale w szerszej skali politycznej to widzimy, że różnie to bywało. Przypomina mi się, że była delegacja, nie wiem chyba czy nie z Romanem Dmowskim na czele u papieża, no i niestety z uśmiechem na ustach yy, spotkał się co do szans powstania niepodległego państwa polskiego. Czyli to też, yy, proszę Państwa, no, świadczy troszeczkę yy, o czymś, może i też o tym, że dawaliśmy publicznie świadectwo, nie wiem, jakiegoś takiego skłócenia, poddawania się emocjom i niezorganizowania. A wtedy właśnie w tym czasie dzięki odpowiedzialnym mężom stanu, przywódcom potrafiliśmy opanować emocje i właściwie ocenić sytuację międzynarodową, podjąć walkę we właściwej kolejności. Prasa organiczna, dyplomacja, informacja, wiedza i tylko wtedy, kiedy rzeczywiście szanse były powodzenia uzyskania niepodległości, zgodnie z ekonomią krwi chwytamy za broń i to czynimy, ponieważ e, hańbą byłoby wtedy e, tego nie zrobić. E, Szanowni Państwo, jeszcze raz pozdrowienia e, dla wszystkich żołnierzy i rodaków z okazji e, święta e, Dnia Wojska Polskiego e, i rocznicy Bitwy Warszawskiej. Pozdrawiam Państwa z Pragi Warszawskiej, sprzed katedry praskiej Świętego Floriana, Świętego Michała Archanioła i za nami pomnik księdza Ignacego Skorupki, bohatera tej Bitwy Warszawskiej, znamiennego. Dziękuję bardzo, życzymy miłego popołudnia jeszcze. Czołem Wielkiej Polsce. Dziękuję bardzo.